Ile tak naprawdę znasz czakr i która z nich jest najbardziej podstawowa, najważniejsza, jeśli chodzi o Twój rozwój? Na tym materiale właśnie będę poruszał czakry, które być może ich nie znasz, być może są warte do tego, żeby się zainteresować nimi i na końcu dam dwie mega niespodzianki. Więc ten materiał będzie krótszy niż zwykle, ze względu na to, że głównie będę mówił na temat czakr, których nie znasz. Nie będę tutaj na materiale opisywał każdej czakry, jeśli chodzi o czerwoną, pomarańczową, żółtą i tak dalej, te podstawowe czakry. Mogę na ten temat nagrać inny materiał, na temat mojego spojrzenia na to, ze względu na to, że w internecie jest mnóstwo o tym. Tutaj chcę powiedzieć o dwóch czakrach, o których nie mówi się i warto dowiedzieć się na ich temat troszeczkę więcej, a na końcu dwie niespodzianki. Pierwsza z nich będzie związana z pierwszą czakrą. Zapraszam. Ktoś może stwierdzić, że mam teraz ubraną czerwoną koszulkę, żeby zasugerować czakrę podstawy, czakrę podstawową, a mianowicie czakrę czerwoną, ale nie o to chodzi. Po prostu ubrałem czerwoną koszulkę, żeby Ci powiedzieć o Twojej podstawie życia, ale nie chodzi o czakrę czerwoną. Przed nią jest jeszcze jedna czakra. Jest ona często pomijana ze względu na to, że jest to czakra poza Twoim ciałem. Mniej więcej 6 cm poniżej Twoich stóp jest czakra gwiazdy Ziemi. Często jest przedstawiana jako czarna czakra, często jest przedstawiana jako z białymi odcieniami, świetlista, ale głównie chodzi o to, że to jest czakra, która łączy Ciebie a Ziemię. Dlaczego ta czakra moim zdaniem jest bardzo, bardzo istotna? Nie będę tutaj mówił o tym, że jest najważniejsza, ze względu na to, że tak naprawdę gdybyś chciała porównać wszystkie czakry i powiedzieć, która jest najważniejsza, to najważniejszym elementem w systemie czakrowym jest harmonia między nimi. Wcale nie chodzi o to, żeby mocno zasilać czerwoną czakrę albo mocno zasilać serce, miłość, ona jest najistotniejsza, albo czakrę ostatnią, jeśli chodzi o trzecie oko, żeby widzieć więcej, albo jeśli chodzi o koronę, po to, żeby komunikować się z czymś więcej. Tu chodzi o harmonię. Jeśli jesteś już na poziomie że wzmacniasz swoją czakrę serca, a poprzednie zaniedbujesz, no to w tym momencie zbyt daleko nie dojdziesz. Chodzi o to, żeby zadbać o nie wszystkie. Dlaczego ja tak w tym momencie naciskam na czakrę gwiazdy Ziemi, czakrę podstawową, jeśli chodzi o uziemienie? Dlaczego? Ze względu na to, że w momencie, w którym zadbamy o uziemienie, w tym momencie nie odlecimy za wysoko. Bo jeszcze raz podkreślę słowo harmonia. Harmonia jest najistotniejsza. Wiele osób rozwija się umysłowo, rozwijając się umysłowo, na przykład tylko i wyłącznie technologia, praca, krok po kroku, co mam do zrobienia, zapomina o swoim sercu i w tym momencie Często słyszy, podążaj za swoim sercem, słuchaj swojego serca. Ale te osoby, które się angażują w rozwój duchowy i podążają za swoim sercem, zapominają o logice, próbują wyłączyć swoje ego, wyłączyć logiczne myślenie i podążać tylko i wyłącznie za sercem. Albo zaczynają stosować głębsze rytuały i w tym momencie, że tak powiem, odlatują. W tym momencie często ludzie się odklejają od rzeczywistości, mówiąc, że jestem bliżej Boga. Ale tutaj, na tej ziemi, przyszliśmy po to, żeby znaleźć harmonię. Harmonię między umysłem a sercem, czyli w momencie, w którym całe życie myślałeś tylko o tym, co jest do zrobienia i logicznie plan, krok po kroku, co mam do zrobienia, dołączyć do tego serce, ale nie odłączyć w tym momencie mózgu od tego myślenia, planowania, tylko zacząć znajdować harmonię. Ok? Mózg zaplanuje, co jest do zrobienia, a serce powie, co jest do zrobienia w pierwszej kolejności, albo co z tego planu najbardziej mnie na ten moment ekscytuje. I znajdujemy między tym harmonię. I tak samo tutaj w momencie, w którym wychodzimy coraz wyżej na przestrzenie wyższych energii, albo skoki kwantowe, albo poznanie ESP, czyli umiejętności stosowania zdolności parapsychicznych, zdolności takich poza, używanie kolejnego zmysłu, poza tymi pięcioma, które znamy, użyć jeszcze szóstego i siódmego zmysłu. O tym właśnie będzie częściowo w tej niespodziance, którą dzisiaj powiem. Ale tutaj chodzi o to, żeby się uziemić, żeby właśnie w momencie, w którym wybraliście, wasza dusza wybrała fizyczne doświadczenia, to chcę doświadczyć duchowości poprzez fizyczne doświadczenie, poprzez chodzenie do pracy, relacje z innymi osobami i fizyczności, typu na przykład pojawiają mi się jakieś wypryski i pryszcze, czy jakaś wysypka na skórze, to jest fizyczne doświadczenie i teraz chodzi o to, żeby znaleźć w tym harmonię. I poprzez znalezienie harmonii zauważamy, że na przykład te choroby skórne znikają ze względu na to, że połączyliśmy. Tak samo jak się mówi o uzdrowicielach. Uzdrowiciele często mówią o tym, że pójście czasami do lekarza, do fizycznego lekarza, który ci w jakiś sposób doradzi, albo na operację, nie powinno być bagatelizowane, bo ja jestem teraz w duchowości i uzdrawiam. I ci prawdziwi uzdrowiciele, których ja na przykład poznałem, też stosowałem uzdrowienia, w momencie, w którym widzę, że coś jest nie tak, warto iść do lekarza. Nawet chociażby pod kątem tego, że mam jakieś schorzenie, lekarz mi je stwierdził, ja pracuję energią i potem idę na konsultację, czy lekarz dalej to widzi. Często lekarz mówi, nic nie ma, co zrobiłeś, co zastosowałeś, albo po prostu pokazuje, jeszcze coś jest i trzeba w tym momencie zadbać. I harmonia, połączenie farmakologii z totalną biologią albo podejściem energetycznym. Ale wracając tutaj do podstawy. Podstawa to jest właśnie czakra gwiazdy Ziemi. Często ludzie mówią, żeby się uziemić, na przykład chodzić boso po trawie, co bardzo, bardzo polecam, ale nie na przykład teraz w momencie, w którym już się zbliża jesień, chociaż niektórzy są na tyle odporni, że jest to jak najbardziej ok.
Zimne prysznice też są uziemieniem. Takie najbardziej podstawowe rzeczy też słyszałem o osobach, które są bardzo wysoko energetycznie i wychodzą w podróże astralne, ale stosują na przykład papierosy albo chipsy, ze względu na to, że tutaj jestem bardzo, bardzo wysoko, więc używam czegoś bardzo przyziemnego, chociaż moim zdaniem destruktywnego, ale chodzi o to, że znajdują ten balans. Wolałbym w tym momencie nie papierosy albo chipsy, tylko coś innego, coś przyziemnego, ale no, wolałbym już Netflixa i popatrzeć sobie na godzinkę na jakiś serial i w ten sposób się uziemić, popatrzeć na coś totalnie, totalnie zwykłego. I to jest uziemienie. Jest jeszcze mnóstwo technik na to, żeby się uziemić, poza takimi praktycznymi jakieś rytuały, jakieś medytacje, jakieś dodatkowe aspekty właśnie energetyczne. I tutaj pierwszy bonus. Pierwszy bonus dla Ciebie jest taki, że w momencie, w którym ostatnio często mówię na temat tego, że jeśli otrzymujesz wartość od kogoś, zwróć tą wartość, nie tyle zwróć, co wyrównaj tą wartość, żeby tu była ta harmonia. W momencie, w którym uważasz, że ten materiał jest dla Ciebie wartościowy, możesz wesprzeć ten kanał, żeby dalej istniał i pojawiały się nowe materiały. I wystarczy wejść na www.marekskupień.pl/wspieram. I teraz nie chodzi mi o same wsparcie, ale chodzi mi o to, że postanowiłem w związku z tym, że stworzyłem kiedyś medytację z dużo większą wibracją, z wykorzystaniem mantry, mudry i tak dalej. Jest to wszystko skondensowane w jeden element i tworzy to jedno nagranie, bodajże 15-18 minut, coś takiego, ale nie trzeba go stosować regularnie, wystarczy go posłuchać raz i najmocniej łączysz się z czakrą gwiazdy Ziemi i uziemiasz się. I w tym momencie te uziemienie spowoduje, że będziesz tak niesamowicie w kontakcie z planetą Ziemią, że zauważysz to, że planeta Ziemia zaczyna się z Tobą kontaktować, zaczyna Cię wspierać w Twoich następnych działaniach. I każde następne uziemienie, niezależnie czy to będzie bose chodzenie po ziemi, czy prysznice, czy jakaś inna forma, będzie wzmocniona przez to, że ten pierwszy raz, jeden raz wysłuchało się te nagranie i nawet w momencie, w którym ktoś zaśnie w trakcie tego nagrania, ono i tak zrobi swoje. Tak zostało skonstruowane, jeśli chodzi o jego całość. I dlaczego o tym mówię? Ze względu na to, że postanowiłem, że każda jedna osoba, która wesprze ten kanał, niezależnie od kwoty, nawet w momencie, w którym Ty teraz wejdziesz na www.marekskupień.pl/wspieram i dasz wsparcie na 1 zł, niezależnie czy to będzie 1 czy 3, niezależnie, może to być 1 zł, jedna złotówka, no to w tym momencie otrzymujesz ode mnie nagranie Czakry Ziemi, nagranie pełnego uziemienia. I to całkowicie wystarczy, jeśli chodzi o uziemienie. <clears throat> Druga niespodzianka to to, że teraz dla osób, które wspierają na wyższym poziomie, to było ostatnio mówione, od 3 zł w górę, były zorganizowane warsztaty. Warsztaty, w opisie będzie szersze wytłumaczenie, ale głównie o to chodzi, że to były trzydniowe warsztaty praktyczne. Miało to być webinar, spotkanie, ale były praktycznymi warsztatami. Pierwszego dnia już tworzyliśmy połączenie ze swoim wyższym ja i kontakt ze swoim wyższym ja. Nawet jeśli nigdy wcześniej nie kontaktowałeś się ze swoim wyższym ja, to tutaj już ten kontakt zostanie nawiązany i już usłyszysz swoje wyższe ja i dostaniesz ziarnko do tego, żeby za każdym razem się z nim łączyć. Na dniu pierwszym też mówiłem o tym, w jaki sposób każdego dnia możesz zadawać proste pytania do swojego wyższego ja i dostawać za to odpowiedzi. Więc z punktu podstawowego, a mianowicie czakry ziemi uziemienia, do czakry korony kontaktu ze swoim wyższym ja. Na drugi dzień była już informacja na temat ESP, czyli zdolności channelingowania, zdolności używania zupełnie nowych zmysłów. Tam było na temat channelingowania, na temat ESP, ale też głównie pod kątem praktyki. Tylko troszeczkę wytłumaczenia, a później od razu praktyka, a potem wyjaśnienie tej praktyki i w jaki sposób można ją stosować na jeszcze głębszym poziomie. Dzień trzeci, kwantowe przeskoki. Skoki kwantowe pozwalają Ci wchodzić do innych rzeczywistości i wyciągać z nich największe wartości, które możesz wykorzystywać tu. Na ten temat jest bardzo szeroko. Jeszcze nie nagrałem materiałów, które tak mocno by to wytłumaczyły poza skokiem przed wyjazdem z Michałem i po wyjeździe z Michałem. Tam możecie zobaczyć, w jaki sposób to wygląda, albo możecie po prostu przyjść na te 3 dni. I teraz tak, w momencie, w którym wszyscy wspierali do tej pory, no to każda osoba, która wspierała, była zaproszona na te spotkania i dziękuję wszystkim za to, że uczestniczyli w nim i praktykowali i mieli piękne efekty i dziękuję Wam za to, że mogłem zobaczyć Wasze efekty i usłyszeć Wasze wyniki. Ale tutaj teraz wprowadzam delikatną zmianę. Jeśli wspierasz, bardzo Ci za to dziękuję, ale jeśli chcesz mieć dostęp do tych nagrań z tych 3 spotkań, to w tym momencie chodzi o wsparcie regularne. I też niezależnie, czy to będzie 11 zł, czy to będzie 30 zł, czy to będzie coś fajnego, regularnego typu 11, 33, 77, no to w tym momencie taka osoba, która zauważy, że właśnie się pojawiła i regularnie będzie wspierać kanał, No to w tym momencie taka osoba dostanie te trzy nagrania, dostanie z całą praktyką, jeśli chodzi o kontakt z Wyższym Ja w praktyce, ESP, umiejętności, odkrywanie zupełnie nowych zmysłów i ich używanie od razu i channeling w praktyce, dzień drugi, i skoki kwantowe i od razu w praktyce, nawet jeśli to jest pierwszy raz, jak słyszysz słowo skoki kwantowe, to tam już będziesz je praktykować i w jaki sposób je cały czas rozwijać. Całe te 3 dni są mocno, mocno uziemione i zabezpieczone pierwszym spotkaniem. Do tego Cię zapraszam. W opisie są pełne opisy. W opisie też masz link do wsparcia i link do tego, jeśli chodzi o wsparcie, te najbardziej podstawowe, jednorazowe, do tego, żeby dostać medytację, rytuał wewnętrzny odnośnie uziemienia oraz wspierać regularnie, jeśli chcesz otrzymać dostęp do nagrań związanych z tymi 3-4 dniami takiego rozwoju praktycznego, energetycznego. Do tego Cię zapraszam. Cześć!